Niestety czuję się bardzo słabo i śpi teraz, także zapraszamy jutro.
Zapytać się co? Aha. Aha, aha. Dobrze.
Ale ten protest głodowy y, to jest ten organizował K O D P P, tak?
Tak.
Tak, tak,
Organizuje.
Aha.
tak.
Nie można go łączyć z kodem Kijowskiego.
Znaczy, do, do, do...
Wartości, wartości są te same. Wartości kodu ob, y, Komitetu Obrony Demokracji i Komitetu Obrony Demokracji przed PiSem są te same. Nic, jeżeli chodzi o wartości, nic nas nie różni. My wszyscy chcemy państwa prawa, państwa demokratycznego. Chcemy, nie, żeby PiS rządził tylko zgodnie z prawem. Jak wygrał za cztery lata wybory, za osiem lat, zgodnie z wolą narodu, niech rządzi. dwanaście, szesnaście, dwadzieścia lat, byle zgodnie z obowiązującymi regułami, z konstytucją i ustawami. Ja nie mam nic przeciwko temu. Wola narodu się liczy, ale zgodnie z regułami. Jeżeli PiS będzie miał dwie trzecie do zmiany konstytucji, proszę bardzo, niech zmieni konstytucję. Mnie chodzi tylko o zasady. Jak zmieni konstytucję na jakąkolwiek, to, to ja to uszanuję, bo, bo taka była wola. A nie może być tak, że PiS ma dwieście trzydzieści pięć procent głosów, które zdobył w sposób legalny, nie do podważenia i łamie prawo.
Mhm.
PiS ma prawo uchwalać ustawy pięćset plus, zmieniać y, jakieś, obarczać podatkami y, banki, supermarkety, byle to, to, to wszystkie rzeczy są najprawdopodobniej zgodne z konstytucją. Ale nikt mi nie wmówi, bo ja jestem człowiekiem myślącym, że ubezwłasnowolnienie, nowelizacja ustawy o Trybunale Konstytucyjnym jest zgodna z konstytucją, bo nie jest. Nie jest, panie redaktorze.
Ja mam w PiSie wielu przyjaciół. Tutaj stoi zawsze człowiek, na pewno go pan widział z PiSu. Myśmy się zaprzyjaźnili. My się z daleka do siebie uśmiechamy, witamy. My jesteśmy zaprzyjaźnieni. Ja mam wielu przyjaciół posłów z PiSu. My się lubimy, my się szanujemy, bo wszyscy jesteśmy ludźmi Polakami.
<laughs> To może, może przepraszam, roze, roześmiałem się, bo może by pan tak pokusił się, powiedział nazwiska. To już taki... E...
A i to by było, to by, ale gdybym powiedział kilka nazwisk, to przy, zrobiłbym im niedźwiedzią przysługę. Mogliby wyleczyć z partii, albo niektórzy nawet nie są członkami PiSu.
Czy, czyli, czyli prezesie Kaczyński, już ma prezes tutaj trop, musi, musi pan prezes śledzić pana, e, wtedy odkryje, którzy to posłowie są wraży i mają takie, takie znajomości.
Tak jest, tak jest.
Bardzo dziękujemy. Czy jeszcze tak jedno?
Jeszcze, jeszcze chciałem się spytać, bo pan mówił, że...
To są, to są, to są, a ja pana zaskoczę. Ci moi przyjaciele z PiSu to są znajomości od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Myśmy razem budowali z tymi przyjaciółmi Ruch Solidarności, Związek Zawodowy Solidarność, Niezależny Samorządny.
My nie jesteśmy.
Tak, jeszcze ostatnie, tak.
Proszę pana, takie pytanie.
Walczymy z PiSem.
Yy, Związek Solidarność, yy, jaki region?
Śląsko-Dąbrowski oczywiście. Ja organizowałem strajk na kopalni Lenin w, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, a czternastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego na kopalni Wieczorek. Później byłem sądzony w dwóch odrębnych sprawach, byłem skazany na trzy lata więzienia i dwa lata pozbawienia praw publicznych. Jeżeli już pan pyta, ale to, to jest nieważne. Ważne jest, że, że Polska jest niepodległa. To jest najważniejsze. I, i najważniejsze, co mnie, co, czego pragnę, żeby była krajem praworządnym.
O, i konstytucja, i prawo. Tak.
Tego pragnę, niczego więcej.
A o, czy PiS jest przy władzy, to nam wszystko jedno.
Dziękuję bardzo.
Okej. Dziękujemy bardzo. E, tu się żegna Janek Bodakowski. E, Jako trzylatek drukowałem opozycyjne ulotki, ukrywali się w, u mnie trzech działaczy Solidarności. Mieliśmy w piwnicy drukarnię i magazyn poligraficzny, więc też mam jakąś swoją ka- kartę kombatancką. Idziemy dalej.